Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest FIFA 14, Kariera bramkarza, odcinek 25 i gramy dzisiaj z klubem Coventry. I mam nadzieję, że Tomi się wreszcie popisze swoją wielką formą, bo wiemy jaki on ma wielki talent. No jeszcze tego nie pokazał, ale my to wiemy, że on w przyszłości będzie naprawdę wielkim bramkarzem, najlepszym na świecie, lepszego nie będzie, no chyba że wcześniej wyjdzie FIFA 15, no to wtedy może jeszcze tego celu nie osiągnąć. A teraz Tomi wyrzuca i nie trafia. Jeśli słyszycie jakieś dźwięki w tle, coś tam typu przejeżdżające samochody, nie wiem, jakieś, nie wiem, wiertarki, coś w tym stylu, to przepraszam was za to, ale muszę mieć po prostu otwarte okno, bo inaczej się tutaj wysiedzieć nie da i tak jest dość gorąco, ale... Dobra, następnym razem nie będę nagrywał w południe, wtedy kiedy słońce świeci najbardziej. Oczywiście mecz w formie skrótu i sobie muszę zmienić kamerę. I przeciwnicy blisko naszej bramki teraz. Co im z tego wyjdzie? Teraz wycofanie i dośrodkowania nie ma. Jest podanie, znowu podanie na skrzydło, zejście do środka, podanie i znowu podanie i teraz będzie podanie na kolejne, na drugie skrzydło. I teraz znowu do środka się tak bawią tą piłką, tymi podaniami. Strzałów na razie nie ma, chociaż może teraz jest miejsce, ale nie, on jednak, no jednak coś strzela. Powiem wam, że myślałem, że to przeleci. Myślałem, że to był strzał, a to było jednak dośrodkowanie. Ja myślałem, że to tam wyleci, a tutaj nie widziałem tego, co stał w polu karnym. Miałem szczęście, że po prostu ten jego strzał z główki był niecelny, bo mógł mnie nieźle zaskoczyć. I teraz nasi znowu mają szansę, no dużo atakują nasi w tym meczu. Czyżby przeciwnik był jednak troszkę słabszy? Nie wiem, nie wiem. I teraz no spokojnie Tomi złapał tą piłkę. No jednak przeciwnicy dopiero raz czy dwa nas atakowali, więc na pewno duży wynik to nie jest. Nasi są w większości przy piłce i przeprowadzają jakieś akcje. Tam znajdujemy się pod bramką rywali. No i mamy okazję, naprawdę dobrze nam idzie w tym meczu, więc chyba źle dobrałem przeciwnika. Myślałem, że będzie im lepiej szło, a tutaj nic z tego jednak. No ale cóż, może jeszcze jakoś w drugiej połowie się rozkręcą, bo na pierwszą połowę już nie liczę, bo to jest jej końcówka niestety. No 4 minuty doliczone, przeciwnicy teraz atakują i dośrodkowanie, ale prosto w ręce Tomiego. Tomi sobie to wyrzuca do najbliższego zawodnika.
No i to jest raczej koniec pierwszej połowy, którą można podsumować, że była troszkę słaba, ponieważ no, przeciwnicy mało zaatakowali. Zaraz sobie spojrzymy, jest tak słowo? Zobaczymy. No, zaraz sobie zobaczymy statystyki i będzie można porównać, kto ile był przy piłce i zobaczyć mniej więcej, jak to wyglądało. No, posiadanie piłki mieliśmy większe. Strzały 1, przeciwnicy też strzały 1, posiadanie piłki, no niewiele mniejsze, niewielka różnica w tym posiadaniu piłki, ale w większości gra toczyła się też na połowie rywali. Oni tam też nie mogli wyjść ze swojej połowy, my tam siedzieliśmy, ale nie potrafiliśmy wykorzystać tych okazji, tylko raz uderzyliśmy na bramkę. Czyli no, słaby wynik, słaby wynik, mecz jest trochę nudny. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w drugiej połowie. Może któryś z zespołów ruszy bardziej do ataku, odważą się na taką poważniejszą grę, no nie wiem, bardziej ofensywną. Mniej skupią się na obronie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, i od razu na samym początku rywale mogą mieć szansę, jednak no nie. Troszkę za mocne to podanie tam było. Ja gram z czerwonymi, tak? Tak, chyba tak, dobrze. Bo my też mamy żółte stroje, mi się to myli, ale przeciwnicy są teraz przy piłce, ładnie się to udało zrobić. I Tommy, dobrze! Ocena rośnie, 8-1, pięknie. I teraz strać piłkę, <laughs> proszę, nie, no dobra, już nie strać piłki. Ale 8-2 ocena, coraz lepiej się to dla nas robi i mam nadzieję, że tak będzie wyglądała dalsza część tej drugiej połowy, a teraz też nasz atak był jednak, no bramkarz rywali już ma tą piłkę i wykopuje i przejmuje ją kto? No my ją przejmujemy niestety. O i teraz był błąd tutaj bramkarza rywali i strzał, no nie, myślałem, że po tym jak wypada piłka od bramkarza i uderza, ktoś szybko podbiegnie, uderzy na pustą bramkę i będzie gol. Ale jednak nie, tak nie było. I bramkarz zdążył się ponownie ustawić i nic z naszej akcji nie wyszło i cały czas my jesteśmy przy piłce. No posiadanie piłki przeciwników naprawdę jest mniejsze i ta gra tak samo jak w pierwszej połowie toczy się na części przeciwników i dośrodkowanie nasze, no łapie bramkarz i tak to wygląda. No cały czas praktycznie. Pierwsza połowa była podobna. Na początku tylko zaatakowali rywale i teraz znowu robi się dla mnie tutaj nudno i ocena mi cały czas spada. O, teraz nasi, może być okazja, dośrodkowanie, nic z tego. Jednak chyba cały czas utrzymamy się przy piłce i dośrodkuj. No nie, no nie, jednak to nie było dobre dośrodkowanie. No, koniec meczu coraz bliżej i nadal Tomi nie miał jakiejś tak super efektownej interwencji, bo no, te były słabe po prostu, za które dostał takie spore oceny. Tam właściwie nic konkretnego nie zrobił, po prostu stał w odpowiednim miejscu i sobie złapał bez problemów piłkę po jakichś nieudanych akcjach rywali. O, może teraz rywale zaatakują, spójrzmy, no nareszcie weszli na naszą połowę.
I coś się dzieje, patrzcie, no nie, nic z tego, jednak podanie do Tomiego, Tomi sobie wybija. I kto przy piłce? Jednak rywale, jednak rywale. I może jeszcze coś w tych ostatnich 10 minutach oni zrobią. Może jakiś dobry strzał z ich strony będzie i Tomi to w dobry sposób obroni. No zobaczmy, no jakoś tak słabo im idzie podchodzenie do naszej bramki. Tak powoli, niepewnie to robią. I piłkę tracą, nie, jednak jeszcze są w jej posiadaniu. I co z tego wyjdzie? No tutaj zbiega gdzieś na dośrodkowanie, podanie trochę do tyłu. I to podanie trafiło prosto do naszych. I 3 minuty do końca tego meczu. Myślę, że no już żadna z drużyn nic tutaj nie zdoła zrobić. Chociaż jednak nie. Jednak nie, moja ocena spadła do 6,9. Zobaczymy jak wyjdzie ta ocena końcowa, bo ona zawsze jest trochę różna od tej, co już się skończył mecz. Żadnego, nie myślałem, że żadnego doliczonego czasu nie było, że już się mecz skończył. Teraz dopiero zmiany wchodzą w 90 minucie. Rzut wolny dla nas. Spójrzmy sobie na to bliżej. Może coś z tego wyjdzie, no nie, przeciwnicy bez problemów tutaj do środku, może gdzieś, no nie. Nie mogę go tak kontrolować aż tak bardzo. Dobra. I teraz tam wrzuć, nie tam. Klikam X-a, żeby tam dośrodkował w pole karne, ale jednak tego nie zrobił, mecz się skończył. Oj, jak wygląda moja ocena końcowa? Zostałem zawodnikiem meczu, proszę. 7-8. Nie, zawodnikiem meczu nie zostałem. Zawodnikiem meczu został bramkarz rywali, ale ja w swojej drużynie byłem najlepszy, co mnie też zadowala. A może jakby przeciwnicy więcej atakowali, to też byłbym zawodnikiem meczu, bo tamten no miał trochę tych okazji do interwencji, sporo tych piłek złapał. Głównie te dośrodkowania przechwytywał, nie strzały. No po dwa strzały, w tym jeden nasz celny. Czyli możecie sobie wyobrazić, jak wyglądała większa część tego meczu. I co dalej, co dalej? Dalej gramy z klubem Kalendarz. Z tym chciałbym zagrać, ale z tym jak on się nazywał, nie wiem. To jest jakiś Carlisle United, ale zagramy sobie z klubem Rotherham United, z klubem, którego byliśmy menedżerem w FIFA 13 i spróbujemy go dzisiaj pokonać. To był najbogatszy klub w tej lidze, nie wiem jak jest teraz, mam nadzieję, że również są bogaci i kupili kogoś dobrego i dobrze grają. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, mam nadzieję, że będą nas atakować i to mi będzie mógł sobie bronić i może to my w końcu zostaniemy zawodnikiem meczu, bo dawno tego zaszczytu nie mieliśmy. Nasza ocena średnia już 7,1, czyli dobrze, wyrabiamy się, bo co? Bo mieliśmy poniżej 5, poniżej oczekiwań mieliśmy tą ocenę w pewnym momencie, czyli naprawiliśmy to trochę i jestem z tego powodu zadowolony. To jest nasz cel na sezon chyba, nie?
Chyba tak, chyba tak. Są podstawowe cele, na razie je wypełniamy. A jak wygląda sezon, który ma miesiąc? Marzec, marzec, czyli już kończymy sezon. Zagramy sobie jeszcze w tym miesiącu. Nie wiem, czy gram w reprezentacji, chyba w reprezentacji nie gram. Zagramy sobie w tym miesiącu, nie, w tym miesiącu już z nikim nie zagramy. Chyba że jeszcze z tymi na końcu tutaj. Jeszcze zobaczę, pomyślę. Już teraz zbędnie gadam. Myślę, że was to nie interesuje, więc będę kończył już. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie zmierzymy się właśnie z Rotherhamem United. Mam nadzieję, że będą grali dobrze. Pozdrawiam, cześć.